Pozyskiwanie materiałów na OceanBlock dwa rozpocząłem od strainera. Następnie zrobiłem sluice do przepłukiwania materiałów, zautomatyzowałem go, ale nie do końca, więc dziś pora zbudować nieskończoną produkcję materiałów. Od samego startu zabrałem się za posprzątanie mojego systemu do przepłukiwania żwiru, piasku, pyłu i netherracka. Zdecydowanie lepiej będzie zostawić przestrzeń w domu do podręcznych mechanizmów. Ubrałem się w mój diving suit i zacząłem wklejać pomieszczenia od kolejnej strony. Tym razem wpadłem na pomysł, że przyda się jedno duże pomieszczenie, które będzie składało się z trzech połączonych pokoi dziewięć na dziewięć. Spędziłem ładne kilka godzin na zbieraniu drewna, przebudowach i sprzątaniu i możemy zaczynać. Odbudowałem niemal cały mechanizm do przepłukiwania. Dobudowałem trzy jednakowe systemy do przepłukiwania pyłu, piasku i żwiru. Netherrack ma dodatkowo produkcję lawy z tej strony z mojego automatu. I jedna rzecz, którą będziemy musieli tutaj zautomatyzować, to wrzucanie redstone'a do tego słoika, który będzie produkować netherrack. Jak możecie zobaczyć, te systemy jeszcze nie działają, bo nie mam jeszcze źródła wody. I tutaj chciałbym zrobić inne źródło wody niż robiłem do tej pory. Do zasilania moich mechanizmów w wodę używałem pompy, która jest manualna i niestety musimy tutaj stać i kręcić ją chwilę, aż się napełni. I ja w wolnych chwilach po prostu sobie ją rozpędzałem na wszystkich trzech naszych systemach i zasilaliśmy w ten sposób wodą. Jednak wydaje mi się, że teraz najlepszą opcją będzie zautomatyzowanie tego przy pomocy pompy z moda Oritech, którą za chwilę sobie ustawimy we właściwym miejscu, ponieważ przechowywanie przedmiotów już nie powinno stanowić aż tak dużego problemu. Mam drawery, w których mamy maksymalnie naprawdę bardzo dużo przestrzeni, w której możemy to wszystko zmieścić. Jak możecie zobaczyć, tego co nam wypada, czyli samych chunków, możemy zmieścić tutaj aż trzysta tysięcy. Dlatego raczej nie będę musiał się martwić o to, że zabraknie mi przestrzeni. Zróbmy sobie tutaj nieskończone źródło wody. Dostawmy pompę, zasilanie i zaczyna sobie wszystko działać. Śmiesznie to wygląda, bo te maszyny z moda Oritech mają takie małe modele, które nie sięgają do krawędzi hitboxu. Może to zasilanie bym postawił jednak od tej strony, będzie przynajmniej na maszynie, a nie w powietrzu. <laughs> No i teraz jak klikniemy sobie prawym przyciskiem myszy, mamy napisane, że pojemnik jest pełny, moglibyśmy sobie odpalić to, woda płynie sobie naszą rurą, którą podłączyliśmy do naszych slusów i zaczyna się wszystko przepłukiwać. Dokładnie to samo możemy zrobić w tym miejscu, odpalając nasz zbiornik z lawą. Bez lawy, chwilowo, ale za chwilę jak tylko tutaj nam się przygotuje w naszym słoiku, lawa tu wskoczy, popłynie sobie tędy i nasz slus na lawę również zaczyna w tym momencie działać.
Ja jeszcze na chwilę wszystko wyłączę, bo nadal nie mam systemu, który będzie odbierać te przedmioty. Przedmioty będą wpadały sobie do skrzynek i w tych wszystkich trzech skrzynkach, które tutaj mamy, możecie zobaczyć, że już się zebrało ich trochę. A kolejna z rzeczy, którą będę musiał zrobić, to wyprowadzenie tego do mojego systemu składającego się z compacting drawerów, które mamy przygotowane. Jednak zanim to odbuduję, chciałbym zabrać się za jeszcze jedną rzecz, ponieważ mamy jeszcze jeden materiał, który możemy przepłukiwać. Ten materiał to bazalt, który również możemy zrobić na rozkruszony bazalt i ten rozkruszony bazalt w slusie będzie nam dawać netherrack oraz dirty netherite scrapy, z których będziemy mogli zrobić netherite. Co dość ciekawe, znalazłem nawet automat do produkcji bazaltu, nazywa się dosłownie Stone Basalt Generator i do niego będziemy potrzebowali sam bazalt i do tego również będziemy potrzebowali lód, a nie wiem, czy zauważyliście, ale jak na razie od samego początku tej paczki modów nie widziałem nic innego niż tropiki. Ale z racji tego, że jesteśmy na paczce modów, nie musimy się martwić o zdobywanie różnymi dziwnymi metodami innych materiałów. Także i tutaj jest pewna metoda na zrobienie lodu. Najlepszą z nich byłby słoik, tylko do niego byśmy musieli ochładzać go jakąkolwiek metodą, a do tego jest <laughs> potrzebny dosłownie lód. A sam lód będziemy mogli zrobić też przy pomocy Primogel Goo. Więc poustawiajmy sobie kilka bloków pod wodą, tak żeby móc wyprodukować ich jak najwięcej. I ostatnia rzecz, która tutaj zostaje, to zasilenie ich wszystkich przy pomocy cukru. I poczekajmy chwilę, aż woda zamieni się na lód. Doskonale. Ostatnio z nagród odebrałem sobie kilof o szlachetnej nazwie Icebreaker i dokładnie do tego będziemy mogli go wykorzystać, a przy pomocy Ultimine'a będziemy mogli zebrać cały lód naraz. Zrobiony tą metodą lód będziemy musieli przekraftować teraz sobie na niebieski lód, bo dopiero ten jest nam potrzebny do tego, żeby skraftować nasz generator bazaltu. No i sam bazalt, który również jest dość małym problemem, ponieważ jedną metodą na jego wyprodukowanie w tym momencie jest zrobienie go przy pomocy Polymorphic Fluid. A ja dzięki temu, że ostatnim razem zrobiłem sobie Blaze Bloom Goo, który przetwarza złote bloki na kryształy Blaze Golda, jestem w stanie razem z Netherwortem łatwo przekraftować to na Polymorphic Catalyst i ten wrzucając do wody możemy zamieniać szybko na Polymorphic Fluid. Dostawiłem więc jeszcze szybko automatyczny system ze słoikiem. Okazuje się, że Crying Obsidian jest jednym z najlepszych źródeł normalnej temperatury. I łącząc Polymorphic Fluid z lawą możemy produkować bazalt. Będę potrzebować tylko sześć skompresowanych bloków bazaltu, więc potrzebujemy sześć razy dziewięć bazaltu, czyli jeden stack tak naprawdę powinien nam w zupełności do tego wystarczyć. Skraftowałem więc generator bazaltu, po czym ustawiłem tożsamy do poprzednich zestaw do przepłukiwania rozkruszonego bazaltu przy pomocy lawy.
I teraz zaczynają się małe jajca, ponieważ w ten sposób zbierałem jak na razie materiały. Materiały, które wypadają z tego, to są chunki, czyli takie najmniejsze kropelki, które możemy sobie przepalić w piecu na nuggety kolejnych materiałów. Ja dzięki temu, że mam tutaj compacting drawer, mogę wyciągać sobie od razu te większe, czyli przekraftowane z czterech sztuk chunków na klastery. Tych chunków nie możemy przepalać w piecu, ale możemy je przepalać na zwykłym ogniu lub na niebieskim ogniu w dziewięciu sztukach jednocześnie. Samych klasterów może nie można przepalać w piecu, ale w moich questach w zakładce Steaming Ahead znajduje się coś takiego jak Jumbo Furnace, którego możemy zrobić z dwudziestu siedmiu sztuk piecyków. I na tyle, na ile dobrze rozumiem, powinniśmy po prostu ustawić dwadzieścia siedem piecyków w jednym miejscu. I dokładnie. Te zamieniają się w Jumbo Furnace, czyli piec, który ma więcej slotów na przepalanie. Tylko problem jest taki, że w dalszym ciągu nie możemy w nim przepalać klasterów i w zasadzie jestem cały czas dokładnie w tym samym miejscu. <laughs> Gdybym jednak zamiast Simple Compacting Drawera z dwoma szufladami użył Compacting Drawer z trzema szufladami, mogę wsadzić tutaj te klastery i te klastery zamienią się na pełne duże bloki rudy. I z tymi możemy już trochę więcej podziałać, bo można je rozpuścić na przykład w smelterii. Jak mam być szczery, ta metoda byłaby nawet chyba najlepsza z tego wszystkiego, bo z jednego bloku będziemy dostawali razy dwa nasz zbiór, czyli krótko mówiąc będziemy dostawali dwa bloki złota. Tylko mój mały problem jest taki, że ciężko byłoby mi odsiać wszystkie te materiały i wszystkie te chyba trzynaście sztabek, które mamy w tym momencie dostępne. A ja nie będę ukrywać, że jakoś specjalnie nie jestem fanem tego wielkiego rozwiązania. I prawda jest też taka, że nie działa to jakoś super wydajnie, zwłaszcza jeśli będziemy wylewać to na casting table. Wydaje mi się jednak, że znalazłem najlepsze rozwiązanie, które skipnie całkowicie mój problem związany z przepalaniem. I jest to najlepszego tieru siatka do samego przesiewacza, ponieważ na Blazing Mesh możemy przepłukiwać wszystkie te same materiały, a będziemy dostawać z nich bezpośrednio od razu sztabki i gemy różnych rodzajów. Jedyna kpina oczywiście jest taka, jak ją zrobić, i do niej będzie potrzebny nam materiał z moda tego właśnie.
Art nouveau.
A ten możemy pozyskać z Mage Bloom, czyli rośliny, która jest w jakiś sposób pozyskiwalna na pewno w tym modzie. I co ciekawe, tak mi się wydaje, ja chyba tą roślinę znalazłem w jednym z redropów. Dokładnie. Zgaduję w takim razie, że będzie działać dokładnie tak samo jak wszystkie pozostałe rośliny i możliwe, że możemy zasadzić sobie ją po prostu w wodzie. Pora trochę przyshiftować. I mamy nasz Mage Bloom chyba w tym momencie przygotowany. Kurde, to było sto razy prostsze niż myślałem. <laughs> Z jednego Mage Blooma będziemy mogli zrobić te cztery specjalne włókna. Mój ostatni mały problem to brak Blaze Rodów. Nie mam Blaze Rodów, mam bardzo dużo Blaze Powdera. Znalazłem metodę, by zamienić go na Blaze Rody. Musimy rozpuścić sobie nasz Blaze Powder w naszym smeltery, zamienić się w Molten Blaze i Molten Blaze będziemy mogli wylać sobie na naszym casting table przy pomocy Rodcasta na Blaze Rody. Dlatego muszę wrzucić tutaj cztery sztabki naszego dobrze wysmażonego żelaza, zabrać stąd cast, położyć w jego miejsce patyk i z tego powstanie nam forma, w której będziemy mogli odlać sobie Blaze Powder.
Gotowe. Skoczyłem więc szybko z powrotem na dół, gdzie mogę pozbierać moje istniejące siatki i przekraftować je w pierwszej kolejności na diamentowe i następnie na Blazing Mesh. Zaraz. Działa tylko w netherytowym slusie. Hmm. Dobra, tego nie przemyślałem. Pobiegłem więc z powrotem na górę i skraftowałem jeszcze jedną diamentową siatkę. Ponownie wróciłem na dół. I okej, musimy w takim razie wypłukać trochę naszego bazaltu. To muszę uruchomić już na pewno i myślę, że najlepszym sposobem na to będzie po prostu włączenie stąd wypłukiwania lawy i ta lawa będzie sobie leciała bezpośrednio do naszego slusa, który zacznie przetwarzać materiały. Liczę na to, że na netheryt, chociaż podejrzewam, że będzie to dość trudne. Jego szansa to zaledwie cztery procent, a ja będę musiał wykonać tego netheryt scrapu najpierw na każdą sztabkę cztery sztuki. I na szczęście upgrade do netherytowego slusa nie będzie aż taki drogi. No dobra, musimy dać temu trochę czasu. W czasie, gdy wydobywa się mój netheryt, muszę przygotować jedną maszynę z moda Mekanism. Już jakiś czas temu udało mi się uzyskać Metallurgic Infuser, czyli pierwszą z maszyn. Podłączył sobie nasz bezprzewodowy prąd i będziemy mogli w niej wykonać, wrzucając redstone jako katalizator i osm jako główny materiał, Basic Control Circuit, czyli nasz podstawowy komponent do budowania kolejnych maszyn. Tą, którą chcemy zrobić, to Enrichment Chamber, w którym będziemy mogli przetworzyć nasz Dirty Netherite Scrap na Netherite Scrap właściwy minecraftowy. A jednocześnie rozpoczynamy z tym przygodę w zakładce Mekanism i za samego questa z Infuserem możemy odebrać sobie Basic Tier Installer oraz trochę expa. Kolejne dwa questy będą nam mówiły o pozostałych komponentach, które będą potrzebne oraz to, jak można szybciej i łatwiej produkować stal właśnie przy pomocy tego moda. Niemniej w tym momencie ja potrzebuję tylko i wyłącznie Enrichment Chamber, który jest super prosty w craftingu. Tak, w tę stronę. I teraz w naszym Enrichment Chamberze będziemy mogli przetworzyć sobie ten nasz Dirty Netherite Scrap. A gdy jeszcze na niego czekamy, możemy zeżreć sobie kilka nowych rzeczy, których jeszcze nie jadłem i liczyć na to, że zwiększy nam to maksymalną liczbę zdrowia. Zacząłbym od oka pająka, bo zmniejszy mi jeszcze bardziej głód, który mam w tym momencie. Albo i nie. Chociaż czekajcie, nie, bo teraz... Tak, bo to daje mi poison, spada mi zdrowie i wtedy mi spada też nasycenie głodu. No dobra, ale mam jeszcze parę rzeczy, które mają mały bonus, który dodają. Zjedliśmy usmażone potato, mamy... O, no nie, no zabrakło jednego prawdopodobnie, albo jeszcze trochę. Ale dobra, prawdopodobnie po tym Sourceberry Pie będziemy już mieli dodatkowe serduszka. Ja dałem dłuższą chwilę temu Slusowi, żeby on sobie produkował tutaj i netherrack, i netherite scrap i możecie zobaczyć mniej więcej, jaka proporcja tego wychodzi. Na nieco ponad jeden stack dirty netherite scrapu mamy piętnaście stacków netherracka. Ten mnie teraz najbardziej interesuje i dokładnie ten będziemy chcieli wrzucić do enrichment chambera. Poczekać chwilkę.
I mamy netherite scrapy. Pobiegałem jeszcze chwilę w kółko, żeby zwiększyć swój głód. I w sumie możemy teraz sprawdzić, czy te Source Berry Pie doda mi rzeczywiście te dodatkowe serca. Jeszcze za mało, kurde, będę musiał znaleźć coś jeszcze innego do jedzenia, czego jeszcze nie jadłem. Przyniosłem sobie stół kowala i przekraftowałem mój netheritowy smithing template, tak by zrobić ich kilka więcej. Zabrałem część netherite'owych scrapów i przekraftowałem je na sztabki netherytowe. Zdemontowałem diamentowe slusy, przekraftowałem je z netherytem i odstawiłem na miejsce. I ostatnie, co pozostaje, to wsadzić tutaj tylko siatki z naszego Blazing czegoś, bla-, jak to się nazywa, czekajcie, Blazing Mesh. No to, to po prostu Blazing siatki. Możemy włączyć w tym momencie sobie output lawy, która popłynie prosto tutaj i tak samo z pompy wodnej możemy włączyć sobie output w tym miejscu. Okej, to dość ciekawe. Czy ten Blazing Mesh będzie wymagać lawy we wszystkich slusach? O mygy, dobra, każdy z tych craftingów ma w tym miejscu lawę. No dobra, ustawiłem wszystko, ale dalej coś nie działa. Patrzę sobie na nie i widzę jeszcze jeden parametr u góry. Mamy napisane, że nie mają prądu. Ja na szczęście mam jeszcze kilka moich podłączeń, więc możemy teoretycznie podpiąć i sprawdzić. O mygy, naprawdę to będzie wymagało prądu do działania. No dobra, musimy to jakoś podłączyć. Skoczyłem na górę po kilka kabli. I teraz ciekawi mnie, czy kabel będzie chciał się podpiąć w ogóle w tym miejscu. Kurde, tak czułem. Usunąłem więc pompę wody i przebudowałem te mechanizmy tak, by odblokować jedną ścianę w moich nowych netherytowych slusach. Do transportowania przedmiotów w górę używam Omnidirectional Hoppera. To jest specjalny hopper, który możemy postawić w przeróżnych konfiguracjach i jest to mega ciekawe, jak on wygląda. Możemy kluczem sobie zmieniać na przykład to, żeby wyciągał skrzynki z tej strony i wkładał w dół. I w ogóle no, mnóstwo, mnóstwo naprawdę fajnych opcji daje, ale najlepsza tutaj w tym przypadku będzie właśnie ta, że możemy wyciągać bezpośrednio z dołu do góry i najlepiej ustawić to po prostu na wszystkich pięciu. I mamy śmieszne do góry nogami lejki. Ciekawe, jak to działa. Antygrawitacyjnie jakoś. <laughs> Od tyłu do slusów jeszcze w tym momencie mogę przyczepić na spokojnie kable i możemy postawić jedną, jedyną wtyczkę, która będzie zasilała je wszystkie naraz. Ostatnia z rzeczy, włączmy sobie tylko przepływ lawy i wszystkie pięć zaczyna w tym momencie produkować. Boże Jezu, tyle czasu czekałem na coś, co będzie automatycznie produkowało sztabki i spójrzcie tylko na to. Zostaje tylko zrobić dobry system do przechowywania tych wszystkich przedmiotów. Tak przy okazji znalazłem jeszcze dwie rzeczy, których nie jadłem. Bastion Fruit i Mendustin. Są obie rzeczy z moda i w zasadzie nie mam pojęcia, co one będą robić, ale myślę, że można je zjeść i liczyć na to, że w końcu dostanę moje nowe zdrowie.
Art nouveau.
Zmniejsza ilość otrzymywanych obrażeń. Ciekawe.
I Mendostin. Tak, dostałem, w końcu mam moje dodatkowe serduszko, a dostałem zwiększa leczenie otrzymywane z różnych źródeł. Kurde, do tego moda to ja muszę koniecznie przysiąść, naprawdę. Na Stoneblocku ledwie go liznąłem, zrobiłem najbardziej potrzebne, wymagane rzeczy, ale widzę, że mod o tej cudownej nazwie ma tutaj naprawdę, naprawdę dużo rzeczy do zrobienia. Dokładnie tak samo jak w przypadku rud, które otrzymujemy, sztabki będziemy mogli przechowywać w naszych compacting drawerach i jeśli wsadzimy taką do podwójnego compacting drawera, będziemy mogli zamienić ją sobie od razu na bloki, wyciągając to, co jest na górze. Lub jeśli postawimy duży compacting drawer z trzema szufladkami, możemy wsadzić sobie taką sztabkę i mieć dostęp jednocześnie do nuggetów, sztabek i bloków, co jest rewelacyjną rzeczą, bo jeśli podepnę to do mojego systemu, czyli zlinkujemy sobie po prostu naszego kontrolera i pobiegniemy na górę do mojego terminala, będziemy mieli dostęp do wszystkich trzech rzeczy jednocześnie. Wpisując złoto mogę wyciągnąć stąd bloki, sztabki lub nuggety. Poustawiałem więc drawery do kompaktowania wszystkich materiałów, które będą się wydobywały z tego miejsca. Mozolnie przerzucałem wszystkie gotowe już materiały do tych nowych drawerów. I dostawiłem jeszcze szybki system do przepalenia wszystkich materiałów, których jak do tej pory nie przepaliłem. I tutaj w tej skrzynce tak naprawdę znajduje się wszystko, co mi zostało. Te rzeczy będą się przepalały powoli na niebieskim ogniu. Dzięki temu, że możemy tutaj craftować po dziewięć naraz, będą nam wypadały tutaj gotowe bloki metali, które przepalamy. Z ciekawego spostrzeżenia, te nowe siatki, które są blaze'owymi siatkami, nie będą produkowały niektórych materiałów. Na przykład bone meal, węgiel, y, deep slate'owe pebble, jeśli się nie mylę, i flint nie wypadają w ogóle w tym miejscu. A za to mamy dwa nowe materiały, czarny kwarc, który będzie idealny do robienia polymorphic fluid, no i oczywiście netherite debris, czy nether debris, czy jak to się nazywa? Ancient debris, tak. Zasięg mojego systemu przedmiotów powinien być naprawdę duży i wydaje mi się, że obejmuje spokojnie tamtą przestrzeń. Możecie zobaczyć, że linia idzie tu i linia idzie tam, z tyłu, za tą przestrzenią, którą dobudowaliśmy jako najnowszą. Dzięki temu będę mógł po prostu sobie zaznaczyć teraz nasze drawery od tego miejsca aż do tego miejsca, pobiec do mojego terminala z przedmiotami i w moim terminalu powinniśmy znaleźć wszystkie przedmioty w naprawdę przekosmicznych ilościach. O, właśnie wylądował airdrop. Dobrze się składa, bo chciałem właśnie wyjść trochę z mojego siedzenia pod ziemią, a raczej pod wodą, <laughs> bo spędziłem tam ładne kilka godzin i trzeba by trochę popodróżować dookoła mojego świata, zobaczyć, co tutaj się nowego znajduje. Zobaczmy w skrzynkach. Mamy w zasadzie chyba nic specjalnego jak na razie. Mamy, o, Mob Masher upgrade do lootingu i kilka kolejnych śmieci w kolejnych skrzynkach, raczej nic specjalnego. Ja chciałem trochę popodróżować, bo nie zwiedziłem jeszcze większości struktur, które znajdują się dookoła. A na mapie na północ od mojej bazy znajdowała się wyspa, do której jeszcze nie miałem okazji skoczyć. Moja różdżka ma jeszcze trochę durability, więc spokojnie mogę tam spróbować dolecieć.
No i dobra. Zgaduję, że raczej nie znajdę tutaj nic ciekawego. Mamy Menril Glass, o kurde, tego się nie spodziewałem zupełnie, ale poza tym to pewnie kilka tylko beczek i raczej nic specjalnego z nich nie wypadnie. Trochę Primal Coal. No i jedna wielka palma na środku. Och, pod tą wyspą jest Dripstone, to jest coś, co może się przydać. Nie wiem jeszcze, jakie może mieć zastosowanie, ale wiem, że go nie miałem. O kurde, dobra, chyba źle go urąbałem. <laughs> Jak dobrze rozumiem, powinien mieć chyba platformę, na której ma wylądować, dlatego zbudujmy sobie szybko coś, na czym będzie mógł spaść nasz dripstone, którego sobie utniemy. Pięknie. I muszę poszukać, czy jest jeszcze coś, czego nie widziałem, bo jak na razie struktura, która znajduje się ode mnie w tamtą stronę, to netherowy dungeon, który zwiedzałem już na samym starcie, choć co prawda nie walczyłem jeszcze z tymi potworami, które tam się pojawiają. I chyba najlepiej będzie w tym momencie wrócić po prostu do domu, przespać się i polatać trochę po okolicy. Ciekawe, co z tego dripstone'a możemy zrobić. W sumie jeszcze nie sprawdzałem, ale... O, Dripping Upgrade generuje lawę. No dobra, to jest rewelacja. Jak dobrze kojarzę, będziemy musieli zrobić sobie Fluid Drawer, czyli specjalny drawer, który będzie mógł zawierać ciecze. Do tego jeszcze Cauldron i z naszego Pointy Dripping Stone'a będziemy mogli zrobić sobie... No właśnie, tylko trzeba będzie do tego jeszcze lawę zabrać. I dzięki temu będziemy mogli generować sobie lawę bez większego problemu. Dobra, to będzie... Super. <laughs> Dobra, to będzie naprawdę rewelacyjny temat. Dobra, Dripping Upgrade wsadzony. Lawa zaczyna się zbierać, zobaczcie, mamy tutaj mili buckety opisane i w środku jest lawa. Dobra, to chyba jest lepszy sposób generowania lawy niż ten, który używałem jak na razie. Jakbyśmy zrobili takich pojemników kilka, to jestem w stanie zrobić z tego naprawdę wydajną i szybką farmę lawy. Wróciłem ekspresowo do wyspy z palmą. Pozbierałem pozostałe dripstone'y. Wróciłem do domu i dokraftowałem jeszcze kilka sztuk. Myślę, że dobrym miejscem, żeby je ustawić, będzie moja piwnica, w której zbudowałem ostatnim razem magazyn. Dostawmy sobie tutaj dziesięć drawerów, które będą produkowały samą lawę. Do każdego z nich tylko musimy wsadzić Dripping Upgrade i przy dziesięciu będziemy mieli zero przecinek dwa wiaderka na sekundę, czyli w pięć sekund będzie powstawało jedno wiaderko. Z przeróżnych airdropów, które mi spadały w różnym czasie, dostałem naprawdę dużo ender tanków i ender chestów. To są dwie rzeczy, na których też chciałem się skupić, szukałem idealnego momentu i to jest chyba idealny moment właśnie, żeby rozpocząć z tym. Możemy sobie postawić jeden ender tank i wyprowadzić do niego rurami naszą lawę.
Dzięki temu będziemy mogli zrobić sobie dostęp do mojego zbiornika z lawą z każdego możliwego miejsca, jakie tylko potrzebujemy. I to będzie nawet idealne, bo mój automat do produkcji lawy, który zbudowałem do moich slusów, jest po prostu naprawdę niezbyt wydajny. Myślę, że rozebranie tego i postawienie tutaj Ender Tanka, który będzie wypuszczać tą lawę do tego zbiornika, jest znacznie wydajniejszą opcją. Stawiamy Ender Tanka, odkręcamy kurek i lawa będzie się przelewała spokojnie stąd do tego miejsca. Zapełni to wszystkie slusy. Każdy z nich ma dziesięć wiaderek miejsca i wydaje mi się, że będziemy mieli i tak dodatni bilans, jeśli chodzi o produkowanie tej lawy. O modzie Ender Storage opowiadałem już wielokrotnie, ale myślę, że warto przypomnieć. Mamy tanki i mamy chesty. To są dwa specjalne bloki, które pozwalają nam na transportowanie przedmiotów i cieczy. Na szczycie każdego bloku mamy konfigurację trzech guziczków, które możemy sobie kolorować w dowolny sposób. I jeśli zrobimy na przykład fioletową konfigurację w jakimś miejscu, to będzie inny tank niż ten, który był biały. Jeśli do niego teraz wleję sobie na przykład wiaderko wody, to będą działały one niezależnie. Konfiguracja biały, biały, biały i biały, fioletowy, biały są zupełnie dwoma różnymi, a jeśli będę chciał mieć dostęp do tej samej wody, wystarczy przekolorować te guziczki. Tak samo będzie w przypadku naszych Ender Chestów. Możecie zobaczyć, że otwierają się w tym momencie jednocześnie, a gdy tylko przekoloruję jeden z nich na inny kolor, wówczas będziemy otwierać je niezależnie. Jest to super wydajny sposób na szybkie transportowanie przedmiotów, nie tylko w obrębie jednego świata, ale również międzywymiarowo. Skoczyłem z powrotem na górę i wrzuciłem moją różdżkę do lawy. Dzięki specjalnemu ability Lava Repair naprawi się do pełna. I ponownie mogę ruszać. W pierwszej kolejności ruszyłem na północ i już po chwili zauważyłem coś, czego jeszcze jak dotąd nie widziałem. Okej, to dość interesujące. Mamy taką małą strukturę pryzmarynową. Zwykła biała beczka. O, pod nią spawner drownedów. Wiecie co, w sumie mam dobry pomysł. Mam kartonik, mogę do niego spakować sobie ten spawner i go podnieść. A pod spodem jest Fluix block. O ja pierniczę. No dobra, chyba będziemy mogli zaczynać z modem Applied Energistics. Mamy tutaj również Prismarine Sand, w którym prawdopodobnie będą kryształy pryzmarynu. I to jest idealne, bo te przedmioty będą potrzebne w przyszłości. No i oczywiście nasz Fluix block, który chce uciec mi jak najszybciej. O, a pod spodem jest jakaś inna struktura. Inna niż ta, w której byłem. Ubrałem się więc w mój strój do nurkowania i popłynąłem w dół do struktury. Wydaje mi się, że one wszystkie muszą generować się na takiej wysokości, żebym ja był w stanie w tym stroju, który mam, dopłynąć do nich. Mamy tutaj Tinted Ethereal Glass. Okej, to jest szkło, przez które mogę przechodzić, o ile dobrze kojarzę. Ja pierniczę, dobra, dostałem właśnie damage. Czy tutaj jest odrobinę za głęboko dla mnie? Chyba nie. Okej. Mamy nowy spawner, który również wygląda jak Trial Chamber Spawner. W zasadzie jeśli przebiorę się w mój cały strój i wezmę do ręki miecz i mam ma- złote marchewki, wydaje mi się, że mogę spróbować z tym powalczyć. <laughs> Dzień dobry, ale słodko wyglądają! Rifting Observer, o ja pierniczę, dobra. Nausea to jest mój ulubiony efekt. Czuję, że będzie to mało przyjemna walka, ale myślę, że dam sobie radę. Raczej nie powinno być to aż tak dużym problemem. Muszę powiedzieć, że te nowe ziomki w porównaniu z Shadow Beastami wyglądają znacznie przyjaźniej. A Shadow Beasty, no cóż, nie są najładniejszymi z mobów. Holy shit! Przez te wszystkie nałożone efekty zobaczyłem go dopiero kiedy był pół metra ode mnie. No dobra, cóż to jest? Okej, dobra, jest to coś znacznie, znacznie trudniejszego do walki niż myślałem. Możliwe, że walka z łuku będzie wydajniejsza w jego przypadku. Kurde, zaczyna się robić ich coraz więcej różnych. Holy shit, co to za efekt? Dostałem jakimś śluzem po twarzy. <laughs> Jeden duży z głowy. Tak właśnie czułem, że się skończy moja przygoda. <laughs> No cóż. Na całe szczęście mam kluczyk do mojego grobu, jedne co to muszę się tam szybko dostać. I chyba mam jeszcze drugiego Blaze Red Wanda, dlatego ta podróż nie powinna stanowić bardzo dużego problemu.